Moim zdaniem nie ma nic lepszego od dobrego noża, nawet na tej wojnie. Spójrzcie na to cacko Fairbairn Sykes. Zginąłbym bez niego. Propaganda to gówno. Mój ojciec obwinia niemiecką górę lodową o zatopienie Titanica. Kurwa, same bzdety. Przyłączyłem się do tej bandy, żeby już nigdy nie oglądać występów ENSA. I nigdy. Zabawniej jest, gdy ktoś do mnie strzela. Wielkanoc, nalot na Belfast. Dlatego zabijam niemiaszków. To nic wielkiego i wyszukanego, ale taki jest mój powód. Mówię wam, biskup będzie musiał pocałować mnie w dupę i nazwać Maryją, żebym wyspowiadał się ze wszystkiego, co tu zrobiłem. Wojsko przypomina pracę w stoczni. Jakiś wymuskany głąb mówi nam, co mamy robić, a my paprzemy się w brudzie. To ma sens. Żaden Szkop nie zaatakuje Belfastu. Dostałby po łbie 2 minuty po wejściu na pokład promu. Mój brat pływa na korwetach i ściga uboty na Atlantyku. W porównaniu z tym nasza robota to nic wielkiego. Tak, są tu angielscy oficerowie, ale to lepsze niż grzebanie w gównie przez 14 godzin dziennie, wierzcie mi. Nie lubię republikanów, którzy nie chcą walczyć w tej wojnie. Chowają się za tymi, którzy są gotowi to zrobić. Jeżeli dorwie nas wróg, mają rozkaz nas rozstrzelać. Dlatego dobrze radzę nie dać się złapać. Mój brat poszedł na południe do Republiki, a kuzyn na północ i się zaciągnął. To się równoważy, prawda? Zdobądźmy ten punkt. Gdyby to był western, powiedziałbym na koń, ale tego nie zrobię. <laughs> Mój ojciec przewróciłby się w grobie, gdyby zobaczył mnie w tym mundurze. Na szczęście drań jeszcze żyje. O, to wam się spodoba. Idziemy zabijać Szkopów i zdobyć trzymany przez nich sprzęt. Przydałoby się nam takie działo przeciwpancerne. Moglibyśmy coś nieźle rozwalić. Działo przeciwpancerne. Strasznie ciężko się je wlecze, ale przydaje się w trudnych chwilach. Na tabliczce było napisane żadnych psów i Irlandczyków. Pytam, co to za powitanie. Mówię wam, chłopaki, kiedy to wszystko się skończy, będę musiał zmówić więcej niż parę zdrowasiek. Ciężki karabin maszynowy. Wyceluj, strzel, same trupy. Cudeńko. Wysiadać! Jesteśmy na miejscu! Gdziekolwiek to kurwa jest. Zatrzymajcie się, przestańcie gadać i niech nikt nie oddycha, dopóki nie powiem. Dobrze, panowie. Szybki atak na szwabskim terenie. Uważajcie na siebie. Ty, moździerz, ty podstawa, ty pociski. Dużo pocisków. Dalej, panowie, nie opylać! Rozwalić tę cholerną piechotę! Pora zaatakować. Komu w drogę, temu czas, jak to mówią. Ciężki karabin maszynowy. To naprawdę ciężki złom, ale zajebiście przydatny. Do środka, do środka! Nie stójcie jak kurewki z Derry! Jesteśmy pod ostrzałem! Siedzimy tutaj w niezłym gównie! Zdobędziemy ten punkt albo zginiemy próbując. Nie ma innego rozwiązania. Cóż, gdybyśmy nie śmiali się z naszych polityków, musielibyśmy płakać, prawda? To bardzo przydatny pojazd, powinniśmy go wziąć. Co za cham go tak zostawił? Wsiadać! Kolor nazywa się rozczarowująco gówniany.
Nie zatrzymujemy się. Idźcie dalej i wypatrujcie szkopów. Dobra, jesteśmy na szwabskich tyłach. Uważajcie. Wstawajcie, nie ruszamy na spotkanie z czarnoksiężnikiem. Idziemy do ataku. Niezła robota, działo przeciwpancerne rozwalone w drzazgi. Atakujemy na terenie wroga, więc wszystkie chwyty dozwolone. Ty weź tego Brena, ty łap się za magazynki i zapasową lufę. Mamy robótkę, zdobyć trochę szwabskiego terytorium. Weźcie tego Brena. Siły ognia nigdy dosyć. A, widzę was i ten wasz jebany czołg, zasrane szwaby. Dobrze, chłopaki, odbierzmy gnojom ten punkt. Jakiś pechowiec będzie musiał zdrapać stamtąd załogę. Dobra, panowie, zrobimy mielone z załogi tego moździerza. Nie podchodźcie, gnijące mięcho może mocno pobrudzić mundur. Nie obchodzi mnie, że to była latryna, teraz to jest okop. Ruszajmy, nie możemy się tu kryć w nieskończoność. Piechota wroga dostanie porządnego kopa w dupę. Do środka i nie kłaść obesranych butów na meble.